No dobra, jesteśmy już na Watykanie. Ludzi tłum. Ciekawe, czy kolejka jest długa i czy długo będzie się czekać. Ale jak już jesteśmy, to już poczekamy. Dzisiaj już wejdziemy do tej bazyliki, bo tu zawsze będą kolejki. Trochę większe, mniejsze, no ale Watykan, grudzień, rok jubileuszowy, no to nie ma co się <laughs> spodziewać. Nie. Lucy zaskoczona, że zbudowali toalety publiczne tutaj. <laughs> No, w końcu. <laughs> Wchodzimy. Zaraz brama. O, Korea. <laughs> No nie jest taka duża ta kolejka. Normalnie bywa większa. Wydawałoby się, że jest dużo ludzi, ale w miarę szybko i sprawnie tu idzie. Nie wiem, może z 5 minut i będziemy w środku, także nie jest to jakoś takie zawalisko. No dobra, pokonaliśmy kolejkę, teraz idziemy do bramek. Będą nas przeszukiwać, czy nie wnosimy czegoś nielegalnego. I już dalej będziemy na placu i w drodze do bazyliki. Przeszliśmy bramki, jesteśmy na placu. Idziemy do bazyliki. Oczywiście imponujące. Wielkość, rozmach, to jak to jest zrobione. Wszystkie te posągi patrzące z góry na ciebie. Przepięknie, tylko jakaś choinka trochę brzydka. Jest Christmas tree.
It's something like where we was in the Plaza Venezia. Was something like that.
Nie. To nie uważacie, że ta choinka jakaś trochę taka marnie wygląda? Parę bombek na jakimś zwiędłym drzewku. Chyba coś więcej od Watykanu można byłoby się spodziewać, ale dobra. Idziemy. Jedna chyba z najbardziej popularnych bazylik na tym świecie. Nie no, postaram się to mniej więcej pokazać bardziej z bliska. Ale to jedna z brzydszych choinek, jakie widziałem, świątecznych. Nie wiem, czy oni to już skończyli, czy to dopiero początek, ale wygląda troszkę marnie. Oczywiście akcent koreański, Samsung. <laughs> But what is about the Korea? The first priest Korean?
We having some kind of some special case about this Catholic because we get this Catholic as some kind of study. So nobody was sending some priests to our country and spreading this. Just we figured out ourselves.
Yeah.
And these people was fighting with the government and some 100 people was die. And Vatican counting this as some kind of miracle about this.
Okay.
So it's like they just think about our country a little special about this. That's why we having some kind of fourth biggest saint. We having fourth biggest saint in this whole world, like 100 people. So for this year they put some kind of new statue about the first priest of the Yeah.
Korea.
First Korean priest. So a lot of people going and see. I don't know where he is.
Okay. Is the Sun's door. O. Wcześniej była to otwarta przestrzeń, wchodziło się przez te główne drzwi, ale teraz przeszliśmy przez te święte drzwi, tak? No i zaczynamy od... No ze względu na to, że to pozasłaniane wszystkie te takie jakby pomieszczenia są, troszkę zabiera ten cały urok tej bazyliki ten. Ale no co, jest i tak pięknie. No wiecie, no bazylika, każdy tutaj zakątek jest tak ciekawy, tak bogaty w ogóle w historię, że ciężko mi to będzie teraz tak nagrywać wszystko, wszystko. Więc po prostu nagram tylko takie najbardziej rzucające w oczy się rzeczy, jakie teraz dostrzegam. No bo tu naprawdę można spędzić pół dnia, nawet i więcej, żeby to wszystko obejrzeć. Aha, tutaj jest dla uroczystości to wszystko zamknięte. Very often the messages I think so.
Do you believe in somebody carved in the marble like this?
Tu z jakiegoś powodu ogrodzili, żeby nie stąpać po tym.
Niesamowicie. Robi wrażenie. Chyba do końca życia zostaje już to w pamięci. Ten widok, to co zobaczysz, jak to jest zrobione, z jaką precyzją, dokładnością, jak to wszystko jest wykonane, te wszystkie detale, to jest po prostu ludzkie pojęcie przechodzi, jak oni to mogli w tamtych czasach coś takiego zrobić, że nawet dziś to jest coś niepojętnego, jak to jest wykonane. To już zostanie do końca życia z tobą, bez kitu.
When you coming in the afternoon, sun coming very.
Tu w ogóle zobaczcie, jak zrobiony jest ten obraz. Dzięki temu, że okno jest tutaj, światło pada centralnie na obraz, gdzie Jezus w ogóle wychodzi w świetle słońca do zakonnicy. No jest to zrobione tak niesamowicie, że to kopara opada. <laughs> A tutaj możemy przynieść nasze rzeczy, takie jak różaniec, krzyżyk, obrazek czy inne rzeczy, które zostaną poświęcone w tym oto miejscu. Tutaj możemy poświęcić nasze rzeczy, które są dla nas najbardziej istotne, ważne. Postanowiliśmy poświęcić nasze obrączki, które dostaliśmy. I poświęcimy nasze obrączki w Bazylice Watykańskiej. Coś, co będzie zawsze z nami. No dobra, bateria już prawie mi się wyczerpała, tak włączając, wyłączając. No ta bazylika to naprawdę tu cały dzień możesz spędzić i podziwiać to. Każdy centymetr ściany tej bazyliki, jak to jest po prostu oszałamiające. Normalnie brak słów, jak to można by było określić, na piękno tej bazyliki. Tu jeszcze są kaplice, tu jeszcze jakieś podziemia. O, także, no dobrze, kończymy na tyle, ile w skrócie mogłem pokazać, to pokazałem, jak to wygląda.
A tak reszta, no to trzeba by było na żywo to zobaczyć i przeżyć, bo jest to jedna z rzeczy, które warto zobaczyć w swoim życiu, to ja nie mam co do tego wątpliwości. Te mewy wszędzie w Rzymie. No niesamowicie, niesamowicie. Lecimy, wychodzimy stąd, idziemy dalej. Pomału się głodny robię. Na pewno fajnie. Jeszcze zostaje odwiedzić Muzeum Watykańskie, ale to następnym razem. Może w styczniu, w lutym, jak już będzie totalnie ten sezon taki troszkę martwy, to to będzie tak dużo przyjemniej.